Licząca tysiąc kilometrów droga z Sewilli do Santiago de Compostela w Hiszpanii dla rzeszowianina Artura Prusia, pseudonim Arczi, stała się obrazem przeniesionym na taśmę filmową. Młody reżyser ze swojej wędrówki do świętego miejsca, notabene miejsca spoczynku jednego z dwunastu apostołów, Jakuba Większego, uczynił autobiograficzny dokument. Jedno zdanie. Taki ma tytuł i jest filmem, który widz, oglądając, współtworzy. Na taśmie wędrownego filmowca pielgrzymka do Santiago de Compostela to pięć rozdziałów, w których nie pada ani jedno słowo.
Trochę ma inny klimat. Chciałem zrobić film w taki sposób, żeby widz, który ogląda, miał wrażenie, że sam przechodzi tą pielgrzymkę. Jest dużo ujęć z punktu widzenia. Chciałem, żeby widz się zmęczył trochę i żeby też sam doszedł do jakichś wniosków. Nie chciałem nic narzucać.
I tak oto po drodze razem z pielgrzymem widz podziwia dzieła stwórcy, od tych najmniejszych do tych okazałych, a tysiąc kilometrów wraz z filmowcem pokonuje w trzydzieści cztery dni. Bywa, że po asfalcie, polnych drogach, ścieżkach, łąkach, wąwozem i ulicami hiszpańskich miasteczek, zawsze prowadzony żółtymi strzałkami pielgrzyma. Najczęściej droga jest ciężka, ale bywają radosne niespodzianki. Być może film pokazuje, że każdy z nas ma swoją wędrówkę i to niełatwą. Być może, bo przecież interpretacja należy do widza.
Przychodził ten upał niesamowity po czterdzieści stopni, a my cały czas idziemy po sześć, osiem godzin, dziesięć z dobytkiem i, i było też bardzo takie, no spinaliśmy się, żeby w ogóle dojść, było to męczące. No i jak to się wszystko sumuje i wymiesza, no to po prostu różne rzeczy się dzieją w środku.
Jeszcze słowo o autorze. Artur Pruś tworzy pod artystycznym pseudonimem Arczi. Jest absolwentem Krakowskiej Szkoły Filmu i Komunikacji Audiowizualnej. Wyreżyserował już kilkanaście filmów. Pierwszy, Potwierdzenie, dostał ponad dwadzieścia nagród, między innymi na festiwalu filmowym Strangers w Amsterdamie, a dramat Ja tylko, kolejne między innymi na Ofeliadzie w Gnieźnie. Najnowszy film Jedno zdanie Arczi adresuje do szczególnego widza.
Na pewno głównym aktorem w tym filmie jest widz. I może odebrać każdy go jak chce.